Podczas gdy Yaman leży nieprzytomny, Seher nie przestaje do niego mówić, a cud się dzieje, otwiera oczy. Zobaczcie, co jeszcze wydarzy się w odcinku 384 tureckiego serialu „Dziedzictwo”, który można oglądać od 15:55 w dniu czwartek 24 października 2024 roku na TVP1. W odcinku 383 tureckiego serialu „Dziedzictwo” Yaman szybko dochodzi do siebie pod opieką Seher, jednak potencjalne uszkodzenie wątroby może zagrozić jego życiu. Krótko co się wydarzy w odcinku 384 tureckiego serialu „Dziedzictwo”. Yaman i Seher dzielą się najgłębszymi uczuciami. Yaman prosi Seher, aby powiedziała, że go kocha, ale Seher ogarnia panika. Co ją powstrzymuje przed wypowiedzeniem tych ważnych słów i czy Yaman jej wybaczy? Seher organizuje wzruszającą niespodziankę dla Yamana, zbierając jego najbliższych ludzi w szpitalu. Czy ten gest zastąpi słowa, których wciąż nie potrafi wypowiedzieć? Kanan jest gotowa na wszystko, aby zdobyć bogactwo swojego syna. Jaki jest jej nowy plan? Dziedzictwo odcinek 384 streszczenie szczegółowe. Yaman i Seher wychodzą na świeże powietrze poza szpital, aby zmienić otoczenie, ponieważ Yaman skarżył się, że w szpitalnej sali jest mu nudno. Yaman zauważa gwiazdę polarną na niebie i wspomina, że znów są pod gwiazdą polarną razem z Seher. Tak, nie odeszliśmy daleko od szpitala, ale jeszcze trochę musimy wytrzymać, tłumaczy Seher. Gdziekolwiek nie ma ciebie, to dla mnie jak więzienie, odpowiada Yaman. Ale kiedy jesteś przy mnie, ani czas, ani miejsce nie mają znaczenia. Ale dlaczego napisałeś ten list o spadku? Pyta Seher. Jak mogłeś pomyśleć, że zostawisz mnie samą i odejdziesz na zawsze?
Chciałem się upewnić, że będziesz bezpieczna, jeśli coś mi się stanie. Nie, ja nie potrafię żyć bez ciebie, nie chcę życia, w którym ciebie nie ma. Jeśli ciebie nie ma, mnie też nie będzie. Yaman uśmiecha się zadowolony, głaszcze Seher po włosach i ją przytula, leżą razem, a Seher pyta Yamana, czy jej wybaczył. Jeszcze nie, ale twoje starania bardzo mi się podobają, Seher mówi Yamanowi, że gdy był nieprzytomny, cały czas do niego mówiła i miała wrażenie, że ją słyszy. Yaman potwierdza jej słowa, mówiąc, że ją słyszał, choć w nieopisany sposób, jakby również z nią rozmawiał. Ich ciepła i długa rozmowa kończy się zawstydzeniem Seher. Yaman prosi, aby powiedziała mu, że go kocha, a on jej wybaczy, ale Seher nie potrafi tego zrobić. Ale Seher się zaczerwienia. To tylko dwa słowa, powiedz je, a ja ci wybaczę. Albo nie chcesz, żebym ci wybaczył? Jak mogłabym nie chcieć? No to powiedz, nalega Yaman. Seher milczy. W porządku, nie wybaczę ci, dopóki nie powiesz, że mnie kochasz, udaje obrażonego Yaman. Seher mówi, że to niepotrzebne, bo jej czyny wystarczająco to pokazują, ale Yaman znów nalega. Mówi, że jedynym warunkiem, aby jej wybaczyć, jest to, żeby wypowiedziała te słowa. Seher próbuje znaleźć wymówkę, ale na szczęście zbliża się pielęgniarka i prosi Yamana, aby wrócił do szpitala, ponieważ nie jest dobrze, by przebywał na zimnie. To kończy rozmowę, Seher i Yaman wracają do szpitalnej sali. Yaman kładzie się do łóżka i przyciąga Seher do siebie. Na czym skończyliśmy? Pyta Yaman. A, tak, musisz powiedzieć tylko dwa słowa. Seher patrzy zmieszana Yamanowi w oczy, a potem szybko się uwalnia z jego objęć i mówi, że musi wrócić do rezydencji, aby przynieść mu czyste ubrania i sprawdzić, co u Yusufa.
Dobrze, idź. Odpocznij dobrze, jutro się zobaczymy. Tak, zobaczymy się, prędzej czy później. Odpowiada Yaman. Seher patrzy na niego i szybko wychodzi przez drzwi. Na zewnątrz bierze głęboki oddech, a wtedy podchodzi do niej Nedim i pyta, czy coś się stało. Seher zapewnia go, że wszystko jest w porządku, i mówi mu, żeby wszedł do Yamana. Wchodź, Nedim, a ja zastanawiałem się, gdzie się podziałeś. Mówi Yaman. Spotkałem Seher, a ona wydawała się dziwna, pomyślałem, że coś się stało. Wszystko w porządku? Tak, kazałem jej coś zrobić, ale nie chce, odpowiada Yaman z uśmiechem. Seher zostawia Yamana w bezpiecznych rękach Nedima i wraca do rezydencji. Wszyscy tam oczekują wieści o Yamanie, ale Seher ogarnia panika. Cenger zauważa, że coś jest nie tak, więc zaprasza ją na rozmowę na podwórku. Tam Seher opowiada mu o wszystkim, co wydarzyło się z Yamanem, podkreślając, że nie może powiedzieć mu czegoś takiego, ponieważ tak została wychowana. Po rozmowie z Seher, Cenger dzwoni do Yamana i rozmawiają o tym samym. Jak się ma Seher? Pyta Yaman. Jest trochę spanikowana. Znowu mnie unika, a ja chcę, żeby wszystko między nami się wyjaśniło. Ona to czuje całym sercem, ale trudno jej powiedzieć, kocham cię. Wiem, że całym sercem należy do mnie, ale jest jeszcze jedna ściana między nami, którą chcę zburzyć. Następnego ranka Seher przygotowuje niespodziankę dla Yamana. Zbiera jego najbliższych ludzi i idą odwiedzić go w szpitalu. Nezliją, Adale, niektórzy pracownicy z firmy przybywają z kwiatami i życzeniami zdrowia. Yaman po raz pierwszy przeżywa tak bliski moment ze swoimi pracownikami, gdy zostają sami, Yaman pyta Seher.
Zgromadziłaś tu tych ludzi, żeby nie powiedzieć mi tych dwóch słów? Nie, chciałam ci pokazać, jak wiele osób cię kocha. A te słowa bardzo łatwo można powiedzieć, ale najważniejsze jest to, żeby starać się robić wszystko, aby osoba, którą kochasz, była szczęśliwa. Ja tak myślę. Skoro uważasz, że łatwo jest powiedzieć te dwa. Idę do kawiarni, znowu wymiguje się Seher. Tymczasem Kanan jest w rezydencji. Rozmawia przez telefon ze swoim lekarzem. Wiem, co robię. Wypisz mi tylko to lekarstwo, mówi Kanan. Czy zdajesz sobie sprawę, że to lekarstwo może zabić człowieka? Na przykład, jeśli ktoś ma problemy z wątrobą, spowoduje to u niego straszne problemy zdrowotne. Mówi lekarz. Dlatego cię o to proszę. Wypisz receptę, a ja ją odbiorę. Odpowiada Kanan. W tym samym czasie Zuhal podsłuchuje rozmowę i staje przed Kanan, pytając, co znowu planuje. Kanan patrzy na nią i przypomina, że są po tej samej stronie i dowie się o jej planie, kiedy nadejdzie odpowiedni czas. Jednak Zuhal jej nie ufa i prosi Cicek, aby potajemnie śledziła Kanan, ponieważ znowu coś knuje. Akcja wraca do szpitalnej sali Yamana. Seher udaje, że czyta książkę, a Yaman, że coś ogląda na komputerze. Ona patrzy na niego ukradkiem i myśli, w końcu przestał mnie naciskać. Może zrezygnował? Ale jak sprawię, że mi wybaczy? W tym samym czasie Duygu wierzy, że Ali stał się jej przyjacielem z dzieciństwa, o którym zawsze marzyła. A Ali jest gotów stać się superbohaterem dla Duygu, jeśli będzie to konieczne.